Witam, Zagrajmy dalej w Skyrim. Kontynuujemy zadanie związane z Klawikusem Złośliwym. Najlepszy przyjaciel Dedry. Najlepszy przyjaciel człowieka, pies, tak? Z nami chodzi. No i właśnie to jest to wkurzające, o czym ja mówiłem. On zaraz nam wejdzie w dupę, dosłownie. Chodźmy jednak do przodu. Albowiem tutaj będzie topór, który mamy przynieść Klawikusowi, tak? Mamy go znaleźć i mu przynieść. Czyżby to było takie proste? Już? A Tronach ognia wyszedł. Jeszcze ktoś tam był. Dobra. A Tronach ognia zostawia sola ognia. Nie dziwne. I wybucha po śmierci, ja zapomniałem o tym. To jest jakiś człowiek, który puszcza prądy. Ta. Ręce, które kaleczą. Odporność na porażenie. Nie mamy już tego niestety. Mamy. To dobrze, że to mamy. Sebastian Lord. To on stworzył topór. Pewien potężny topór, tak? Zaraz, przecież on zabił tą córkę wilkołaczkę? Po co mi ten orkowy sztylet? Upuść. Szata przemiany. Być może się będziemy mogli czego, te, czegoś z tego nauczyć, aczkolwiek wątpię w to. Zobaczmy. Niestety nie. To wywal. Szata, szmata przemiany, tak. Nie chcę tego, nie chcę tego. Gdzie to jest? Nie we wszystkich, tylko we stroju. Szata przemiany. Szatę nekromanty sobie zachowam. Psianka. Oh my god. Nie wiedziałem, że to można też podnieść. Jakiś kufer, zwój przywołania chowańca. Niepotrzebne mi to jest. Topór smutku. Wróć z Barbasem i toporem smutku do kaplicy Klawikusa. A co tu jest? Mieszkanie. Skrzynia. Pudło. Szmaragd. Księga czarów płomienie. Mamy chyba taki czar. Tak. Głupi pies sapie. Domowe ognisko, księga dziewiąta. Przywołanie wzrasta. Szkoda, że do takiego niskiego poziomu. Te księgi się tak naprawdę najbardziej opłaca zbierać, kiedy mamy to już na wysokim poziomie, a nie wtedy, kiedy mamy to na niskim, ale nigdy nie wiemy, co nam dana księga da. I nie można tego zrobić, że po prostu zachowamy je w ekwipunku na późniejszy okres. Niestety.
Dobra, mamy topór. Wyjdźmy. Zobaczmy w ogóle, co to jest topór. Topór smutku, tak? Odbiera dwadzieścia punktów kondycji. Słaby ten topór jest. Tym bardziej, że my toporów nie używamy. Tylko miecze. Jaskinia Homara. Znowu będzie trzeba przez nią całą przejść niestety, ale zrobimy to szybko, ponieważ wtedy teraz wszyscy już będą martwi. Martwiejsi. Hm. Bo to wampiry były przecież, tak? O mało co tej pułapki nie aktywowałem, zapomniałem o niej zupełnie. Tu jeszcze było gdzieś, gdzieś to ciało, którego żeśmy wtedy nie przeszukali. Teraz się już chyba nie da tego zrobić. Szkoda. I znowu staje mi stanąć przed klawikusem. Klawiszem.
A, masz topór i mojego psa. Doskonale.
Wróciliśmy, teraz zatrzymaj swojej części umowy.
Doskonała robota. Bohater i jego wierny towarzysz odzyskują starożytny artefakt dla księcia. Niemal jak z bajki.
Tak.
A, ale strasznie przykro jest oddawać taką broń, nieprawdaż?
Nie, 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 absolutnie.
Myślę, że dałbym się namówić, bym pozwolił ci ją zachować.
Nie, nie, nie. Bo ta broń nie jest daedrycznym artefaktem.
Ale tylko jeśli użyjesz topora, by zabić Barbasa.
Nie, nie, nie.
To takie proste.
Nie zrobimy tego.
Nie dogadamy się, weź topór i zabierz Barbasa.
Hmm. Psujesz całą zabawę. Chyba będę zmuszony bawić się gdzie indziej. A po powrocie tego szczeniaka odzyskam pełnię sił. Cały świat czeka na mnie.
To jakbyśmy zabili Barbasa, to on przecież by został, nie? Przykuty w tym miejscu.
Wiedziałem, że mogę ci ufać.
No.
Tak, tak. Pies dostaje pana, pan dostaje kosmiczny topór. Wszyscy są szczęśliwi. Chodź tutaj, kundlu.
Hm?
Nie martw się. Sprawię, że dojrzy światło. Zaufałem tobie, ty zaufaj mnie.
Okej.
Ach, tak, lepiej.
Okay. Uuu.
Łatwo zapomnieć, jak wspaniale jest dysponować niesamowitą mocą, dopóki na kilka lat nie utknie gdzieś w jakiejś jaskini.
Urósł. Lat?
Szkoda, że twoim nudnym życzeniem było, bym przyjął z powrotem tego kundla. Muszę powiedzieć, że to zupełny brak wyobraźni z twojej strony.
No cóż.
Taki brak ambicji należy karać.
Y.
Może zmienię cię w robaka, a może na kilka dziesięcioleci. No dobrze. Bierz swoją nagrodę i skończmy z tym. I tak mam ciekawsze transakcje do przeprowadzenia.
Ty demonie. Co dostaniemy? Maska Klawikusa Złośliwego, która wygląda... O właśnie tak. A po założeniu jej na głowę wygląda... O właśnie tak. Czyli teraz wyglądamy zupełnie jak jakiś żelazny posąg, tylko ogon wystaje nam z tyłu. Dobra, schowamy tą maskę do plecaka i zapomnimy w ogóle, że ją mamy. Cena przy dwadzieścia procent plus dziesięć do retoryki, regeneracja magii przyspieszona o pięć procent. Mało przydatne. Wolę widzieć twarz bohatera. Opuśćmy ten lokal. I mogę skreślić Klawikusa z listy. Coś nam łącznie daje. Ile wykonanych zadań daedrycznych? Molag Bal jeden, Sanguine dwa, Klawikus trzy. Yy, ta. Czaszka. Meridia? Nie, nie Meridia. Vermina cztery.
Vermina cztery. Brzytwa Meronesa pięć, Meridia sześć, to była ta świątynia światła, Sheogorath siedem. siedem. Czyli prawie jesteśmy w połowie drogi, bo jest chyba piętnaście tych zadań w ogóle daedrycznych tutaj. Dobra. A no tak, jeszcze zaczęliśmy Perit i wiemy, gdzie jest Azura. I Bełtiach. <coughs> Tak więc jesteśmy do przodu z tym. Aczkolwiek jeszcze trochę zadań pozostało owianych prokiem. Mianowicie Hircyn, między innymi, między innymi też Mephala. I jest jeszcze chyba Nemiria, czy jakoś tak, nie pamiętam, czy to się tak dokładnie nazywa. W każdym bądź razie będziemy to kontynuować grę generalnie w następnym filmie. Nie wiem, czy będziemy się teraz zajmować dalej zadaniami daedrycznymi, czy może weźmiemy się za coś innego. W każdym bądź razie yy, do następnego.